Cześć, tu Stanisław Aniołkowski, zapraszam na TurDeTur.
Buongiorno. Niecodzienny codziennik ekstra, czyli podsumowanie Giro d'Italia. Podejście czwarte. Słuchajcie, czwarte podejście próbowałem wczoraj, nagrałem trzy wersje, ostatnią już taką, z której byłem zadowolony. Po czym przyjechałem do hotelu, siadłem do montowania i okazało się, że dźwięku nagrała się minuta. No tak to jest, słuchajcie, dojechałem do Białowieży prosto z Giro i próbowałem w takich ładnych okolicznościach przyrody na starcie pierwszych historycznych mistrzostw Polski w ultrakolarstwie nagrać dla Was ten materiał, ale to była nierówna walka. To była nierówna walka ze sprzętem, no i nierówna absolutnie walka z komarami, której ślad pewnie nawet widzicie nad moim okiem, bo wyglądam jak po walce bokserskiej. Ale jest tu trochę komarów w Białowieży. No ale dzisiaj podejście czwarte i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Ja myślałem sobie, że podsumowaniem Giro najlepszym będą te wywiady z Rafałem Majką i Stanisławem Aniołkowskim, no ale wy postanowiliście inaczej, to znaczy pytaliście mnie cały czas, kiedy podsumowanie Giro. No to dziś, po jakimś czasie, ale to też myślę taka ta post-Giro depression, o której ja często mówiłem, kiedy kończyłem komentować Giro d'Italia. Nie wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Mam wrażenie, że teraz przy codzienniku troszkę więcej osób miało tę post-Giro depression, bo brakowało tej codzienności. No ja sobie znalazłem najlepsze lekarstwo w tym roku, czyli zostałem po prostu 2 dni po wyścigu jeszcze w Rzymie. Trochę schodziła ta kolarska, a wchodziła inna włoska atmosfera, także to jest dobry sposób, jakbyście szukali lekarstwa na tą depresję po Giro d'Italia. To był piękny wyścig. Słuchajcie, to był bardzo piękny wyścig. Ja się troszkę obawiałem, zapowiadałem, że to będzie ciekawe ściganie, patrzyłem na trasę, patrzyłem na zawodników, ale z drugiej strony miałem obawy, czy nie będzie tak, że ponieważ wiemy, że Tadej Pogačar jest absolutnie o poziom wyżej, to czy cała reszta nie przejdzie tego wyścigu patrząc na Słoweńca? Czy to nie będzie tak, że wszyscy patrzymy, patrzymy, co zrobi Tadej, a my ewentualnie na to reagujemy? Otóż nie było tak. Od pierwszego etapu, od tego ataku Narvaeza, który zabrał Pogaczarowi właściwie tę pierwszą różową koszulkę, mówię zabrał, bo Pogačar też jej chciał, widzieliście, ale tam nie wyszło. No i wtedy się okazało, że tego Tadeja też można zaskoczyć, że tego Tadeja też można pokonać. I myślę, że to też była taka zachęta do tego, żeby dalej jechać aktywnie dla wielu kolarzy w tym wyścigu. No bo słuchajcie, to wszystko, co się działo, te kolejne etapy, te zwycięstwa z ucieczek, Benjamin Thomas, Pelayo Sanchez, znakomita jazda Juliana Alaphilippa, no, odrodził się ten charakterny Alaphilippe, ten charakterny muszkieter, którego lubimy i przez cały wyścig robił nam naprawdę piękny spektakl, dobra, aktywna jazda także Romana Bardet. Bardet, który był, no, widać było, że bez formy, ale atakował w zasadzie do końca wyścigu. Ja zapytałem Darka Kapidury, który pracuje w ekipie DSM Firmenich, o to, co się wydarzyło, że na Liège jeszcze Bardet był taki dobry, a tutaj Już nie. Powiedział mi, słuchaj, wirus. Pół peletonu miało tego wirusa. Coś się takiego przyplątało, mówimy też w całej ekipie. Ja sam 5 dni właściwie byłem wyjęty z życia, już chciałem wyjeżdżać z tego wyścigu do domu. No i Bardet tak samo, po prostu pochorował się i niestety no nie dało się tej formy odzyskać. Wielu kolarzy niestety się rozchorowało, wielu się z tego powodu wycofało. No, były ekipy zdziesiątkowane, jak chociażby ekipa Visma Lease a Bike. Szkoda wielka, bo Cian Uijtdebroeks zaczął ten wyścig bardzo dobrze i wydawało się, że ta jego walka z Tiberim, z Arensmanem o białą koszulkę, no to będzie taki kolejny smaczek w tym wyścigu. No niestety, Uijtdebroeks musiał się wycofać, później wycofał się także Olav Kooij, czyli sprinter drużyny Visma Lease a Bike. No trudny, trudny to był dla nich wyścig, ale jak mówię, było wielu kolarzy, którzy atakowali. Mieliśmy piękne sprinty, słuchajcie, no raz, że nas wszystkich te sprinty pasjonowały ze względu na Stanisława Aniołkowskiego, bo pojechał swój znakomity pierwszy wielki tour. To jego debiut na poziomie World Tourowym, debiut w Wielkim Tourze. No i ten facet nie tylko się mieści w dziesiątce, nie tylko jest wysoko na etapach, on jest drugi na etapie, przegrywa tylko z Jonathanem Milanem i widzieliście, od ilu kilometrów wypatrywaliśmy Staszka, gdzie on jest, jak on się ustawia, czyje koło on łapie. Robił to znakomicie, robił to naprawdę po profesorsku, słuchajcie, i to, że on nie miał żadnej pomocy ze strony ekipy, miał ją oczywiście wcześniej, bo to też Staszek podkreśla, że nie można mówić, że nikt mu nie pomagał, bo przez cały etap jednak koledzy go ochraniali. Natomiast w końcówce jechał sam, co widzieliście. Być może Cofidis zbuduje jakąś chociaż dwu-, trzyosobową grupkę wokół Staszka, żeby go asekurowała w tych końcówkach, bo też no, kolarz sam wchodzący pomiędzy te grupy sprinterskie jest zawsze gdzieś tam tymi łokciami jednak spychany. I tutaj Staszek sobie potrafi radzić na łokcie, bo on tylko nazwisko ma Aniołkowskie, on jest aniołek, ale słuchajcie, to jest taki aniołek z różkami. Także Staszek potrafi się na tych finiszach rozpychać i dobrze, że nam to przypomniał. Dobrze, że w takiej formie wrócił po tej swojej kontuzji jeszcze w listopadzie. Znakomicie się to oglądało. No i Jonathan Milan, Tim Merlier, Olav Kooij raz przecież także ich pokonał, no potem, jak powiedziałem, się wycofał. Tak więc te sprinterskie końcówki były niezwykle emocjonujące. Dosyć wcześnie Milan wprawdzie zapewnił sobie cyklamenową koszulkę i było wiadomo, że to on ją zdobędzie. Włosi cali szczęśliwi, no bo Tiberi w białej koszulce, pierwszy kolarz od czasów Fabio Aru, włoski, który założył białą koszulkę na koniec Giro. To było też dla nich wielkie święto. Mieli dwie koszulki w tym wyścigu. Filippo Ganna, no kolejny Włoch akurat mi się trafił, ale ta piękna walka z Pogaczarem na czasówkach, słuchajcie, kiedy on przegrał pierwszą czasówkę, był tak psychicznie załamany, że na następnym etapie był ostatni. On sam o tym mówił, no to był zjazd mentalny, natomiast odbudował się do tej drugiej czasówki i w tej drugiej czasówce tego Tadeja pokonał i to była, myślę, jeszcze większa satysfakcja dla Ganny, który ma nie najlepszy sezon, który no, gdzieś wydawało się po tym zeszłorocznym sezonie, że i Paryż-Roubaix, inne klasyki i tak dalej, Nie idzie, nie szedł ten sezon Filippo Gannie, a pamiętajmy, że on marzy o 2 złotych medalach na Igrzyskach Olimpijskich i na torze, i na szosie, więc on potrzebował takiej podbudowy i to się udało. Kto jeszcze, słuchajcie, z kolarzy? Giulio Pellizzari, no także znakomity wyścig tego młodego Włocha. No gdyby nie Pogačar, miałby swój etap, no ale to mu się nie udało. Na tym samym etapie znakomity Georg Steinheiser, który przegrał w Livigno, na ostatnich kilometrach wyprzedził go Pogačar, no ale triumfował na Passo Brocon, a więc też kolejny młody kolarz, który pojechał znakomite Giro. Naprawdę było tych smaczków. Waleczny Geschke, to wzruszające pożegnanie Domenico Pozzovivo, który wprawdzie zajął 20. miejsce, nie udało mu się dziesiątki wywalczyć, ale piękne pożegnanie w Rzymie, na które zresztą liczyli sprinterzy, słuchajcie, bo kiedy rozmawiałem przed etapem przez chwilę ze Stanisławem Aniołkowskim, powiedział mi, słuchaj, słyszałem, że organizatorzy szykują pożegnanie Pozzovivo przy pierwszym przejeździe przez linię mety, czyli wygląda na to, że tam dopiero tak naprawdę zacznie się ściganie i to nawet lepiej. No i tak się właśnie dokładnie stało. Valentin Paret-Peintre, najszybszy na Focaselva, no to też było piękne zwycięstwo, zresztą w ogóle dla Decathlonu, myślę, znakomity wyścig. Trochę zawiodło Ineos Grenadiers, bo no dobrze, mają kolejne podium Thomasa. Thomas, no, jeździ w swoim stylu, on się już nie zmieni. To nie jest showman, to nie jest kolarz z charyzmą, ale ma kolejne podium Wielkiego Turu. Natomiast walkę o drugie miejsce przegrał. Przegrał z Danielem Felipe Martinezem, który z kolei po raz pierwszy stanął na podium Wielkiego Turu. No pamiętacie ten obrazek, kiedy on Bernala zachęcał, kiedy Kolumbijczyk miał kryzys, to właśnie on go zachęcał wtedy do mocniejszej jazdy, a teraz on sam stanął na podium Giro d'Italia. Także O'Connor troszkę słabszy niż się spodziewałem. No, różnie to tam z tymi kolarzami było, ale generalnie to naprawdę było niezwykle, niezwykle ciekawe Giro. Dobry wyścig Luka Plappa, który no, etapu nie wygrał, ale widzieliście, ile on tam zamieszania. No, ten etap, kiedy on miał kłopoty żołądkowe, musiał zjechać na pobocze, a potem wrócił do ucieczki. Dalej w niej jechał, dalej w niej walczył. Naprawdę Luke Plapp też pojechał dobry wyścig. Nairo Quintana też dobry wyścig Kolumbijczyka. Rubio także bardzo dobry wyścig, jest pierwsza dziesiątka. No więc działo się w tym wyścigu mnóstwo, słuchajcie, a my do tego wszystkiego jeszcze mieliśmy Rafała Majkę. Rafała Majkę, który, no widzieliście, jaką pracę wykonywał, słuchajcie, i to było piękne, bo kiedy Rafał w końcu zaprosił mnie tam do tej strefy po etapie, bo tam autokar był otoczony już, autobus się mówi w kolarstwie, ja mówię, staram się zawsze poprawiać sam siebie na autokar, słuchajcie, ale w kolarstwie się mówi autobus i to już zostanie autobus. Tłum kibiców dookoła. Ja tam podszedłem, bo najpierw udało mi się złapać Staszka, potem tam podszedłem, myślę, aha, no to już po rozmowie z Rafałem, ale widziałem, że on tam chodzi Zawołałem raz, nie usłyszał, zawołałem drugi raz, zapytałem, czy pogadamy chwilę na Tour de Toura. Rafał odsunął ludzi, zaprosił mnie do środka, pogadaliśmy, to był właśnie ten wywiad, który mogliście zobaczyć i widziałem, słuchajcie, błysk w oku. On się cieszył tym wyścigiem, bo raz wiedział, że sam świetnie pojechał, a dwa, że ta ekipa, no i taki lider, Pogačar. Rafał mi powiedział, słuchaj, no pierwszy lider, który nigdy nie mówi mi zwolnij. To jest pierwszy lider, który ja ciągnę na maksa, a on w pewnym momencie podjeżdża, mówi, no dobra, no to cześć, to ja jadę. I no też z rozmowy z Rafałem, z wcześniejszej rozmowy z Mauro Gianettim, no można było wyciągnąć wniosek, że Rafał zostanie jeszcze rok w ekipie UAE Team Emirates. Mauro Gianetti też nie mógł się nachwalić Zgreda. Powiedział mi swoją drogą fajną historię, kiedy podeszliśmy do niego z Mariuszem Czykierem, pogratulowaliśmy. To jeszcze było przed etapem, on powiedział, skąd jesteście? Mówię, z Polski. A, z Polski, mówi. Słuchajcie, ja znam takich dwóch polskich kolarzy, z którymi się ścigałem chyba tam w 86 roku i później, mówi, oni się do mnie zwrócili na wyścigu we Włoszech o pomoc w załatwieniu im azylu politycznego w Szwajcarii. Ja im to pomogłem załatwić. Mieszkali u mnie w domu przez 3 lata, no i teraz mam ciągle z nimi kontakt. Oni wrócili do Polski, ale dzięki temu codziennie wiem, jakie są reakcje w Polsce na jazdę Rafała Majki, na jazdę Tadeja Pogačara. Także ma też jakiś taki związek z Polską Mauro Gianetti, a na pytanie o Rafała on powiedział po prostu: Rafa, bardzo dobrze. Powiedział to po polsku, bardzo ładnie. No i rzeczywiście, no, a co do Pogačara, zapytaliśmy go o Tadeja, a on mówi, słuchajcie, no, kiedy my siadamy z trenerami, patrzymy na te cyferki, no to widzimy, że to jest kosmita. Ten facet po prostu kręci takie wartości, jakich nikt inny nie jest w stanie wykręcić. No i rzeczywiście Tadej Pogačar dał nam, słuchajcie, spektakl. I to dał nam spektakl z jednej strony sportowy, ale z drugiej też pokazał, co to jest radość z kolarstwa. Pewnie, że łatwiej się cieszyć, jak się wygrywa. No a on jest jednak, no, poziom wyżej. Natomiast te wszystkie jego gesty, słuchajcie, te rękawiczki, które dał kibicowi, tego Pellizzariego, który do niego przyszedł, bo brat go poprosił o okulary Pogačara, a on mu jeszcze dał swoją koszulkę. Słuchajcie, i oni się codziennie potem witali na kolejnych etapach. Ta sama historia była przecież z Alaphilippem i z Maestrim. Też niesamowite to, że oni byli razem w ucieczce. Wcześniej mówił to Kostił, że jechał ze swoim idolem w ucieczce i ten go motywował cały czas i to było dla niego niesamowite przeżycie. To samo Mirko Maestri, no nie wytrzymał w końcówce, ale przecież zaraz po etapie podjechał Alaphilippe, podziękował, pogratulował. Później poszedł z tą koszulką w pudełku od pizzy. I też oni codziennie się przed etapami witali. Słuchajcie, to były piękne historie i Tadej Pogačar takie historie pokazuje nam po raz kolejny. Ten bidon, który wam pokazywałem, jak dał temu biegnącemu kibicowi. No to wszystko są takie rzeczy, które budują popularność Tadeja Pogačara. To wszystko naprawdę sprawia, że Słoweńca się po prostu uwielbia. Włoscy kibice się w nim zakochali. Absolutnie Tadej Pogačar był dla nich, no może nie numerem jeden, bo jednak tu Tiberi, tu Pellizzari, ale uwielbiają. Uwielbiają Tadeja Pogačara, bo oni po prostu uwielbiają tak jeżdżących kolarzy.
I myślę, że Tadej jest faworytem numer 1 na Tour de France. On będzie miał całkiem świeżą ekipę, bo dwie ekipy przygotowane, jedna pod Giro, druga pod Tour. Powiedział niedawno, już uciął te spekulacje dotyczące Vuelty, powiedział, nie mam tego w żadnym swoim kalendarzu i ja też myślę, że zapłaciłby za to za dużo, tym bardziej, że jego celem jeszcze są Mistrzostwa Świata, także on tych celów ma jeszcze kilka w tym sezonie. I oczywiście można powiedzieć, łatwo wygrał, słuchajcie, ale nie ma łatwo. Na tym poziomie nic nie przychodzi łatwo. To są lata, lata pracy. Oczywiście ja już pomijam ten olbrzymi talent, bo to jest no, talent, wydaje się, że największy od czasów Eddy Merckxa. Przede wszystkim przez tę swoją wszechstronność. Słuchajcie, no, ktoś mi pisze, a Vinigo z nim wygrał 2 razy Tour de France. Owszem, Vinigo też jest wielkim kolarzem. Natomiast nie jest tak wszechstronny jak Tadej Pogačar. Nie jeździ tyle w klasykach, nie wygrywa tylu klasyków, nie ma tylu zwycięstw na koncie. Tadej jest kolarzem wszechstronnym i to jest niezwykłe zjawisko. Oglądamy to, jesteśmy tego świadkami i naprawdę się tym cieszmy. Będziemy to oglądać po raz kolejny na Tour de France, tam będzie jeszcze Primoż. Zobaczymy, jak będzie z Jonasem. On już zaczął treningi w Alpach francuskich. Mnie się ciągle w to nie chce wierzyć, że on dojdzie do pełni formy przed Tour de France, ale kto wie, no ale o tym wszystkim będziemy rozmawiać bliżej Tour de France. Teraz przed nami Dauphiné. Myślę, że też wyścig zapowiadający się bardzo, bardzo ciekawie. Ta trasa Dauphiné, ta lista startowa Dauphiné, no to nam też gwarantuje naprawdę dobre ściganie. W Rzymie powstał nowy mural Giro d'Italia i myślę, że to też jest, no zresztą to widać jak Włosi kochają kolarstwo. Ja dlatego zawsze uwielbiałem Giro, bo no ci tifosi są niesamowici, słuchajcie, niesamowici, niesamowita jest ta pasja. W Rzymie było ponad 500 000 ludzi przy trasie, słuchajcie, no i to był przepiękny spektakl. Cieszę się, że po tych 3 tygodniach w studio, oczywiście ja lubię komentować Giro, zawsze lubię je komentować i tak mi szkoda było tych 2 ostatnich etapów, ale z drugiej strony no, możliwość po tych 3 tygodniach pojechania tam, poczucia tego chociaż na chwileczkę, na własnej skórze, no była na tyle kusząca, że nie odmówiłem sobie tego i cieszę się. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie Bartkowi Weronowi i Namet Sport, bo to był kolejny świetny wyjazd na Giro d'Italia, potem możliwość podleczenia tej właśnie post-Giro depression, a później zostałem jeszcze z Moniką, której dziękuję za wszystkie tłumaczenia z La Gazety, bo one też się bardzo przydały i mnie, i mam nadzieję, że Wam też, i Michasią. Zostaliśmy sobie po prostu jeszcze 2 dni w Rzymie. W środę szybki przelot do Warszawy, w czwartek przelot do Białowieży. Dziś od rana startowałem już uczestników pierwszych historycznych Mistrzostw Polski w ultrakolarstwie. Startują też uczestnicy Ultra Ducha Puszczy. To wszystko w Białowieży na Podlasiu. To tutaj będę jeszcze przez chwilę.
A później kolejne imprezy. Subskrybujcie kanał, bo teraz się będzie działo i działo w tym kolarstwie. Giro się skończyło. Jeszcze jedna sprawa. Pytacie mnie często o codziennik. No, o codziennik Tour de France. Tu się sprawa troszeczkę komplikuje, bo lipiec jest takim miesiącem, kiedy zwykle, ponieważ nie komentuję Tour de France, wyjeżdżam z rodziną na wakacje i może być trudno, żeby taki codziennik się pojawił, ale są różne pomysły, więc no, kto wie, czym to się skończy. Może będzie to wyglądało troszkę inaczej. A teraz zostawiam Was po pierwsze z radością. Słuchajcie, tak się cieszyli kolarze i cała obsługa, cała ekipa UAE Team przed etapem ostatnim w Rzymie. A tak to wyglądało po etapie. Teraz jeszcze na zakończenie kilka obrazków z ostatniego dnia 107. edycji Giro d'Italia. I do usłyszenia i zobaczenia już bardzo niedługo. No to zaczynamy. To jest zawsze pierwszy krok. Tak to wygląda. A tu jeszcze, ponieważ jestem gościem na Medsportu, to strefa Puccini, bo tu są strefy Leonardo, Caravaggio, Dante, Raffaello i Puccini. Wiecie, czego jest najwięcej na wyścigu? Chodzenia. <laughs> Chodzenia rzeczywiście na wyścigu jest zawsze mnóstwo, ale to jest bardzo przyjemne chodzenie, bo zobaczcie, w jakie miejsce dotarłem. Ten start dzisiaj naprawdę przepiękny. Ja wiem, że oczywiście i Vuelta, i Tour też potrafią robić piękne starty i mety, no ale jak się wchodzi w takie miejsce, to aż dech zapiera, chociaż to jest, jak się okazało, budowla, bo sprawdziłem, to jest budowla z czasów Mussoliniego, słuchajcie, z cytatem zresztą z przemówienia Mussoliniego tam na samej górze. A dziś używana podobno przez jednego z producentów luksusowych butów, torebek i tak dalej, jako takie jego centrum, taki showroom. Kompletne pomieszanie z poplątaniem, ale tam jest scena, słuchajcie, tam jest scena, tam będzie prezentacja ekip, stąd będą ruszać dzisiaj wszyscy. Idziemy do tych stref, oczywiście tam w środku też wam pokażę, jak to wygląda, ten Puccini i te inne strefy, także chodźcie. Słuchajcie, głośno tutaj, ale taka La Gazzetta czeka dziś na wszystkich w strefie startu. Taka La Gazzetta jest dziś oczywiście także w kioskach, tutaj wszędzie na stolikach porozkładana. No i ponieważ całe Giro, to moje Giro z La Gazetty, to tłumaczenia Moniki, to poproszę o przetłumaczenie tytułu.
Królewski ukłon.
Królewski ukłon.
No i kawałek tej strefy. Różne smakołyki, jak to w takich strefach zawsze na starcie. Tych stref, jak mówiłem wam, jest kilka. Tutaj, a jeszcze do startu jest trochę czasu. Zdążyłem na start, ale tam dalej się już nie przebije, słuchajcie. Posłuchajcie hymnu dziś na starcie Giro.
Attenzione perché ci stiamo per avvicinare al momento della partenza. Tutti insieme con la vostra voce, tutti insieme con la vostra voce, il conto alla rovescia. 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1, parte la 21ª tappa del Giro d'Italia.